Witam wszystkich, z tej strony Alloc, a to jest pierwszy odcinek z nowego sezonu, z sezonu wyjątkowego, bo wspólnego, robionego razem z Adamem.
Witam widzów bardzo serdecznie, moich widzów, twoich widzów bardzo serdecznie i tam panienka z okienka.
Tak, i panienką z okienka, czyli Duszkiem, jak widzicie.
Cześć! Cześć, witam serdecznie.
Tak, jak widzicie, jest to mapa Sosnówka z dodatku Gold, z dodatku właśnie z Zetorami razem.
Cześć. Gold Edition.
Tak, i będzie to super, hiper, ekstra sezon właśnie głównie z tego dodatku, plus jeszcze oczywiście oryginalne maszyny i kilka małych, drobnych elementów, które sami dodamy. Oczywiście to nie będą żadne maszyny czy traktory i tak dalej.
Mhm.
Będzie tylko takie kilka małych ulepszaczy gry, których no, jakby bez nich jest troszeczkę tak słabo się gra.
No trudno, trudno, trudno słabo się gra, ale raczej będziemy się starać na tych oryginalnych maszynach grać.
No. Co do planu nagrywania, jak to będzie wyglądało, co będzie wyglądało, jak, kiedy, po co, to powie właśnie Adamek.
<laughs> To teraz mówić, okej. Będzie to trochę inaczej niż zawsze. Przede wszystkim daty, gdzie będziemy publikować filmy. Piątki to będą liczby parzyste, chyba nie? Jak ten będzie pierwszy, to parzyste będą moje.
Parzyste będzie, tak.
Na moim kanale pokazywane filmy w piątki, a w sobotę będą na kanale u Alloca pojawiały się filmy. Tylko teraz sezon będzie prowadzony troszeczkę specyficznie. Będzie się on wyróżniał tym, że będziemy robić właśnie poza tym sezonem, poza wiadomo, normalnymi pracami tutaj na farmie, to jeszcze będziemy robić zadania, które nam zleci tablica ogłoszeń, która gdzieś to tam jest. I plan jest taki, że w jednym tygodniu będziecie mieć dwa filmy. Na jednym filmie będzie pokazane coś z pola, a na drugim filmie coś z misji. Na zmianę będziemy to publikować. Raz będą misje u mnie, następny tydzień u Alloca i tak na zmianę, i na zmianę, i na zmianę.
Dokładnie tak.
A na samym końcu pojawi się...
I tak jak Adam powiedział, poczekaj dużo, tak jak Adam powiedział, odcinki parzyste w piątki.
No, dobrze.
On zacznie od robienia misji i będzie pierwszy odcinek, czyli drugi jakby odcinek z tego sezonu będzie już z misjami i będzie on na kanale Adamka, po czym następny odcinek, czyli trzeci, będzie w sobotę najbliższą i będzie on już z prac polowych, będzie on u mnie.
U mnie. Mhm.
W przyszłym tygodniu, kolejnym, w piątek będzie odcinek u Adamka i będzie on z prac polowych, a w sobotę będzie odcinek u mnie i będzie on z misji. Będę ja wykonywał tę misję.
Dokładnie, teraz żeś to fajnie tu ułożył i tak jak to powinno być.
No i tak to będzie wyglądać. Gramy oczywiście od zera do milionera, nie dodajemy tutaj nic sobie, poza oczywiście tymi dodatkami do gry, nie do mechaniki gry, nie dodajemy żadnych maszyn, tylko jedynie mechanikę gry.
Mhm.
No i to tyle. Zapraszamy do oglądania.
Tak, i jeszcze wspomnę, że na końcu tego sezonu będzie taki mały specjal, ale więcej nic nie powiem.
No.
To się może wygada ktoś kiedyś w środku sezonu.
No, także na pewno będzie ciekawie, nie?
Dobra.
Tak, będzie ciekawie.
To coś innego.
No. I to by było na tyle. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!
No cześć, papa.